Cześć, ja jestem Lena i zrobiłam już jeden
Challenge, ale nam się usunęło.
ale No, więc musimy od nowa nagrywać. Dobra, ja teraz daję.
To Głupi challenge na TikToka to już było zaliczone, więc teraz Lena będzie.
Cześć! Dobra, ogólnie teraz idziemy do Mirci. <laughs> Masz challenge. Musisz nagrać, znaczy nie nagrać, ale zjeść coś.
Co?
Sól.
Ciebie coś pogięło!
Dobra, lecimy po sól.
Idę.
Trzeba tu zgasić światło.
Kurde, plajsterek nie boli. Lena, plajsterek nie boli. Plajsterek nie boli.
Dobra, idziemy. Lecimy, ludzie, zapal tu światło.
Tu.
Na to zapal się. Dobra.
Ciebie coś pogięło łóżka. Dobra. Będzie chciała, to będzie miała.
No, trzeba.
To jest sól czy cukier?
Sól. A wygląda. No czekaj!
No odejdź!
Chcesz zrobić ten challenge? Nie. Czekajcie, ludzie, bo ja oszaleję.
No to puść.
No, jeszcze trochę. Czekaj, nie nagrałam! Ma tu cukier. Znaczy ten.
No to jest cukier.
Co? Dobra, to cukier zaliczony. Może mógł być cukier.
Bo wyglądało jak sól.
No. A ja nie wiem, gdzie jest sól. A to jest sól! Bo to jest sól himalajska.
<laughs> Dobra, no to daj mi ją.
Dobra. Dobra, ma zaliczone podwójne. To jest mojej mamy, ale to nic. Ale trochę bierz. Dobra, tyle jedz.
Jak śmierdzi.
Jak to nie będzie sól, to ja oszaleję. A jak to się zamyka? Bo zaraz mama na mnie nakrzyczy. O. Dobra. Je. Sól? Tak? Dobra, weź tę łyżeczkę, daj. Dobra, chodź.
Mocy, dajcie wody.
Dobra, ona pije wodę, a my zaraz wracamy do was.
Ej, nie, dobra. Mam już dla Leny drugie kolejne zadanie. Dla Lola. Lena! Lena, Leniucha. Masz kolejne zadanie. Musisz zjeść kawałek cytryny. Chodź.
Chyba nie mam cytryny.
Masz. <laughs> Dobra, idziemy. Idziemy.
Czekaj, muszę ukroić.
To ukrój.
<laughs>
Gdzie jest cytryna? Nie mam cytryny. O, tu jest.
No to. Będzie kwaśnie. To daj, ja ci ukroję.
No nie, ja sobie ukroję.
Dobra. Mi też od razu daj.
Tylko nie.
A ja uwielbiam cytrynkę. Daj mi cytrynkę. Cytrynkę.
Już jest zamknięty. Nie mogę. Mama mi tempo zwala.
Morderca. Daj to, ja ci to ukroję.
Poczekaj. Co? <laughs> Ja ci nie złamałam nic.
A, dobra.
No albo ty. No pierwszy. Ja się szybko wyrzucam. Szybko. Szybko. Krój, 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 krój. Ja, taki?
No a jaki srak?
Nie za mały. Większy.
Serio? Twoja mama mnie zabije.
Nie. Dobra, taki.
Dobra, Czekaj. Bo ja jeszcze jestem. Bo ty nie lepsza. Dobra.
Patrzcie. Cytryna. Challenge wykonany.
Bez kwaszenia. Kwasi się. Tak.
Mamy zwięte zęby.
No ja nie. Dobra, zaliczone.
Zaraz widzimy. Ludzie, to będzie porażka, ale okej. Trzeba teraz wymieszać miksturę. Ja ją piłam i nie jest za dobra. Na pewno jej się nie spodoba. No to dobra, lecimy do niej. Czekajcie, muszę was obrócić. Patrzcie, co jest w ogóle? Lecimy, cicho. Mirella, Mirella.
Co?
Mam dla ciebie miksturę i jest bardzo niedobra. Chyba. Dobra, piję. Piję, patrzcie. Musisz całą wypić.
Dobra.
Wiesz, z czym to jest?
Solą.
Nie.
A czym?
Tam jest sok pomarańczowy. Tam jest mleko. <laughs> Tam jest cytryna. I tam jeszcze dodałam pieprzu.
<laughs> Nie, to było dobre.
Dobra.
Dobra, zaraz wracam. Dobra, jesteśmy w kuchni. Teraz, nie? Zrobimy dla niej tak, słuchajcie. Cichutko, cichutko. Lena, gdzie ty masz szklanki?
Nad zlewem.
Lena!
Czekaj.
No przestań. Patrzcie, co ona robi. Mam coś dla ciebie. Proszę.
O nie, ja wiem, co to jest, ale ładnie pachnie.
No pij. Wiesz, co to jest? Sok malinowy, pieprz, cukier i sok zwykły.
Dobra.
Wyłącz mój telefon.
Ale fajnie, ładnie nagrałam.
No dobra, później się to wrzucę.
Da ci, dobra.
Dobra.
Chwila. Dobra. Teraz robię dla niej zadanie. Będzie miała takie zadanie. O, pożałuję tego. Będzie musiała coś zrobić na minuty. Więc na ileś sekund znaczy. I będzie miała na to 1 minutę. Ale nie, 10 sekund. Dobra. Idę po jej telefon. Dobra, znaczy idę po nią.
Co znowu?
Zadanie.
Jakie? Znowu?
No cóż. Biorę twój telefon, bo jest potrzebny mi.
Po co?
<laughs>
Nie, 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 nie.
Ale ja potrzebuję minuta. Minutę. Włącz na minutę czas. Ale zaraz. Ja włączę ci. Bo będziesz musiała coś zrobić. Będziesz musiała w minutę wejść do jednego łóżka i do drugiego.
Mhm.
Pokażę ci gdzie. Czekaj, ja ci pokażę chyba. To jest chyba... O, zegar! To chyba był. Na zegar.
No.
Czekaj, bo ci przyjechałeś. Łygu.
Stop, minutnik. No.
Minuta.
Minutę i ile sekund? 10 sekund.
No. Godzin 0.
No i tutaj sobie klikniesz.
No ja wiem. I tak o, i chodźmy.
Dobra. A z którego używamy?
No ja tam chodź do Oskara do pokoju. Dobra.
Dobra, z tego do tego.
Patrz, tam musisz sobie to podnieść, ale zaraz, jeszcze nie.
No nie, no już to sobie podniosę.
Musisz tu, ale tu na chwilę będziesz mogła wejść, nie zamykać się. Nie podnosić się.
No nie, zostaw, bo będzie wtedy nie fair.
Czemu? Dobra, no jeszcze nie włączam.
Dobra.
A tu będziesz musiała wejść pod łóżko.
Dobra.
To czekaj.
No.
Muszę postawić...
Widzów.
Nie, postawiam telefon.
Co on robi?
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
3, 2, do którego chcesz pierwszego? 3, 2, 1, start.
Dobra, weszłam.
Jest.
Już. <laughs> Już weszłam.
Minęło dopiero 10 sekund. Dobra, anuluj już.
Ona całkiem nie weszła.
I teraz na minuty dajemy. Dobra, chodź.
Ło, kurde.
Teraz coś na sekundy lub minuty.
Dobra.
Dobra, trzymaj.
Pięć. Ej, dobra, mam tutaj takie zadanie, że muszę w około niecałą całą sekundę znaleźć poduszkę serca. Lena! Masz niecałe... Chodź tu! Masz niecałe 10 sekund na znalezienie poduszki.
A czym? Okej.
Dobra, niech ci będzie 20 minut. 20 sekund. Okej. 3. Chwila.
Musisz na mnie nagrywać.
To zaraz. 3. O nie, zdejmij tą czapkę. <laughs> To jest moja czapka. 3, 2, 1. Tak, takie serduszko, wiesz. Tak kurde! Minęło niecałe 10 sekund.
A miałam 20.
Dobra, widzimy się zaraz.
Ludziska. Teraz będzie miała fajne zadanie. No, to jej dam. Super. Będzie musiała zjeść to. Ale potrzebuje minutnik. Będzie miała na to minutę, żeby to zjeść. W minutę. Dobra. Jak mi da jej telefon. Dobra, idziemy. Dobra, ludzie. Chodź.
Popatrzcie tutaj.
Subskrybuj!
Tu, to macie zrobić.
To, tak. Dobra.
O, chwila. Już.
Będziesz musiała, ale musisz mi dać twój telefon, żeby dać ci minutę.
Nie. Na to.
O nie, nie lubię tego żelka, fu!
A ja lubię. No to...
No i tak tego nie zjesz.
No.
Ale to... O, 2-0.
2, 0.
Mogę ja też się bawię?
Dobra.
Nie, no dobra, to zaraz będzie zadanie dla niego.
Mogę? No jeszcze jesz. Dobra, to Mira, idź po tamtego lizaka. Co tam są lizaki?
No ja. Dobra, to ja sobie jakiegoś wybiorę.
Dobra. Lizaka, jakiś smak. Dobrze. Damy jej. Dobra, damy jej.
Lena, ale już go sobie otworzę, okej?
No. Damy jej minutę. Albo nie minutę, damy jej sekund 0. Ale damy jej 2 minuty.
Dobra, odejdź, Emil.
Gdzie tu są sekundy? Gdzie jest zero?
Tu masz sekundy.
A ja chcę 0 dać. A tu. Da.
Dobra, no.
Oj, czekaj. Nie, nie, nie.
No ale przesuń się.
Da. Dam ci 2, 3 minuty na to.
3 minuty?
A musisz, albo 4 ci dam. Żebyś całe zjadła.
Dobra.
Nie tylko polizała. Dobra, ja wam pokażę czas. 3, 2, 1, start.
No już za ładnie.
Co? No ej, wiesz, ile minęło?
Ile?
Ile?
Prawie 10 sekund.
Co?
No.
Tak szybko. Dobra, to teraz Emil, ty...
To ja teraz Emilowi.
Nie, my razem.